Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was bardzo fajny przepis kuchni chińskiej na makaron dan dan. Będę tutaj wykorzystywać olej chilli, który za chwilkę zrobię tutaj, taki domowy olej chilli. On się fajnie przyda do wielu innych też potraw, do zaostrzania jakichś zup, do zaostrzania różnych makaronów, Waszych ulubionych dań, więc osoby, które lubią pikantne dania, myślę, że powinny być zadowolone. Będę w dniu dzisiejszym również gotować z użyciem mięsa, ale osoby, które nie jedzą mięska, jak najbardziej mogą sobie ten dodatek pominąć i to danie również będzie bardzo smaczne. Jak zwykle mam przygotowane już składniki częściowo. Oczywiście będę krok po kroku wyjaśniać, co robię, a w opisie filmu znajdziecie wszystkie składniki w dokładnych proporcjach. Zapraszam zatem do gotowania. Zaczniemy od zrobienia tego oleju chilli. Na patelnię wleję szklankę oleju roślinnego 250 ml. Jeżeli macie woka w domu, to jak najbardziej użyjcie woka, po prostu będzie Wam to się szybciej robiło. Do oleju dodam jedną laskę cynamonu, dwie gwiazdki anyżu i tu mam jedną łyżkę pieprzu syczuańskiego w ziarnach. I teraz należy odczekać kilka minut, aż składniki tutaj się troszeczkę nie zagrzeją. Ten olej trzeba pamiętać, żeby go niezbyt mocno przypalić, więc lepiej go w ogóle nie przypalić <laughs> przede wszystkim. Lepiej go po prostu tutaj obrabiać termicznie na takiej mniejszej temperaturze. Ja tutaj będę używać akurat siódemki. I po czasie, kiedy tutaj troszeczkę się nam te przyprawy już fajnie połączą z olejem, ja go przecedzę przez sitko i połączę z płatkami pikantnego chili. Ładnie już wszystko tutaj skwierczy. Troszeczkę zaczęły pryskać te ziarna pieprzu syczuańskiego, więc to jest znak, że już właściwie będzie można wyłączyć gaz pod kuchenką. W moim przypadku akurat płytę indukcyjną, <laughs> ale to nieważne. I za chwileczkę będziemy dodawać ten gorący olej przez sitko do 1/4 szklanki płatków ostrego chili.
Zróbcie to bardzo ostrożnie, żeby się, broń Boże, nie oparzyć. Ale cudowne zapachy. Olej aromatyzowany już tutaj nawet wrze jeszcze. Przemieszam teraz te płatki chilli z gorącym olejem. I w ten oto sposób otrzymałam domowy olej chilli, który nam tutaj bardzo fajnie wzbogaci smak dzisiejszego dania. To będzie taki makaron pikantny z taką fajną też kremową nutą pasty sezamowej. Myślę, że bardzo Wam zasmakuje. Zapraszam do dalszego gotowania. Na tą samą patelnię, która nawet jeszcze nie zdążyła ostygnąć, dodam pół kilograma mięsa mielonego z szynki. I teraz tutaj przy pomocy łopatki będę rozdzielać mięsko, tak jak do przygotowywania mięsa do spaghetti, czyli do uzyskania takich fajnych grudek. Mięsko jest już fajnie przesmażone. Dodam teraz ząbek czosnku. Z czosnkiem nie chcę na tym etapie przesadzać, bo mnie tylko chodzi o takie dodanie aromatu temu mięsku, bo na patelni już zostało troszkę oleju tego z pieprzem syczuańskim i z cynamonem i z anyżem, więc też już to mięsko troszeczkę aromatu dostało. Teraz dodam 1,5 łyżki sosu sojowego. Też fajnie wzbogaci smak. Pięknie pachnie. Szkoda, że nie możecie poczuć tych wszystkich zapachów, które się tutaj teraz fajnie wymieszały, bo nadal czuję, jak się unosi w kuchni aromat tego oleju domowego chili. Naprawdę coś wspaniałego. Jest on bardzo pikantny, bo użyłam do niego takich naprawdę mega pikantnych płatków chili. Jeżeli chcecie uzyskać taką mniej pikantną wersję, to sobie wybierzcie po prostu chili takie Bo powiedzmy sobie szczerze, mniej ostre. I teraz dodam bardzo fajny składnik. To jest takie pomieszanie czarnej fasoli z chilli, z odrobiną oleju i dodam tak 1,5 łyżki. To też jest pikantne, więc jak już wspomniałam na początku, będzie to danie dla osób, które lubią pikantną kuchnię. Jeżeli będziecie mieli problem ze zdobyciem tego składnika w słoiczku, to jak najbardziej możecie dodać paprykę czerwoną w proszku, ale namawiam Was do poszukania. Ja jeszcze napiszę w opisie filmu, gdzie można zdobyć, w jakim sklepie. Ja akurat kupiłam tą czarną fasolę z chilli. Ona jest doskonała do mapo tofu. Jeżeli lubicie, to polecam. Teraz troszeczkę tutaj zmniejszę temperaturę i wstawię wodę jednocześnie na makaron i na zblanszowanie szpinaku, który też tutaj będzie odgrywał fajną rolę. Woda na szpinak jest już ugotowana. Wrzucam dwie porządne garście na dosłownie 20 sekund. To w zupełności mi wystarczy. Będą naprawdę fajnym dodatkiem, nie tylko kolorystycznym, ale i smakowym do tego dania. Szpinak gotowy. Pora go wyciągnąć. I zaczekam jeszcze chwilkę, aż się zagotuje woda na makaron i to będzie w sumie przedostatni etap gotowania. Jeszcze tylko zrobimy sos sezamowy i będzie można podawać. Woda na makaron również już wrze. Będę dzisiaj gotować taki makaron. Używałam go do bibimbapsu, ale tutaj też się fajnie sprawdzi. Po prostu użyjcie makaronu takiego, jaki najbardziej lubicie. Nawet możecie użyć makaronu do spaghetti, nikt Wam po prostu tutaj głowy nie urwie. Ja sobie tutaj wrzucę taką porcję.
Jakieś 5 minutek będzie się gotować. W międzyczasie zrobię sos. Robię teraz porcję sosu dla dwóch osób. Dodam 1/4 szklanki pasty sezamowej tahini, oczywiście tahini wytrawnego, bez dodatku miodu, rzecz jasna, bo takie też można u nas zdobyć bez problemu. 1 łyżkę cukru, taką płaską łyżkę cukru. Następnie 2 ząbki czosnku przeciśnięte przez praskę. Teraz jeszcze tylko brakuje sosu sojowego. 1 łyżkę i 3 łyżki tego oleju chilli, który zrobiliśmy wcześniej. To wszystko należy wymieszać porządnie i za chwilkę, jak się skończy gotować makaron, dodam jeszcze taką samą miarkę wody, w której się gotował makaron. Taką samą miarkę, jaką dodałam wcześniej pasty tahini. Wspomniana wcześniej woda. Cały czas mieszając, teraz połączę wszystkie składniki i za chwileczkę pokażę Wam moją wersję zaserwowania tego dania. W miseczce mam już przygotowany sos. Dodałam oczywiście tutaj połowę porcji. Do tego sosu dodaję bezpośrednio ugotowany makaron. No chodź tu, nie uciekaj. I teraz jeszcze dodam mięsko wcześniej przygotowane. I zaraz jeszcze tylko przyozdobię szpinakiem. No i oczywiście troszeczkę jeszcze oleju chilli. Mój makaron dandan jest gotowy już do jedzenia. Prezentuje się wyśmienicie, moim skromnym zdaniem. Pięknie pachnie, naprawdę zachęca do jedzenia, więc za chwilę to uczynię. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie dzisiejszego filmu. Zachęcam Was do wypróbowania tego przepisu, do subskrybowania. Jeżeli się podobało, no to łapka w górę oczywiście, nie zaszkodzi.
Ja Was zachęcam też do komentowania, no ale przede wszystkim jak zwykle zachęcam Was do gotowania i próbowania nowych smaków. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie.